Ach, powiem ci mistrzu, że ta ostatnia misja nieźle porachowała mi kości. To co, gdzie teraz mistrzu, bo ci powiem, że za niedługo zacznie się event, gdzie będziemy mogli zgarnąć bonusowy hajs. Mistrzu? Velo, mam coś dla ciebie. Ehm, nie musiałeś tego rzucać na ziemię, ale dzięki. Co to jest? To jest bulwa Velo. Jest ona powodem, dzięki któremu my Matrimarksusowie jesteśmy takiej wysokiej rangi jako łowcy pieniędzy. A co ona robi? Informuje nas za każdym razem, kiedy jest jakieś zagrożenie, ale to nie jest jej główna funkcja. Jest ona w stanie teleportować nawet dwadzieścia osób do kamienia bulwowego. Dlaczego mi to dajesz? Velo, moja następna misja będzie moją ostatnią. Co, o czym ty mówisz, Velo? Ty musisz pamiętać, że... Shut your tranzystor, ty jobany budziku.
Uwaga, uwaga, wykryto zagrożenie piątego stopnia.
Co, piątego? Chwila, która jest godzina?
Czwarta rano.
Cholera jasna, czy Bakłażanus mógłby knuć swoje nikczemne plany o normalnych godzinach?
Czy chcesz zainicjować sekwencję teleportacji?
Jeszcze nie.
A teraz?
Nie.
A teraz?
Nie.
W takim razie teraz.
Tak, tak, wszystko idzie zgodnie z moim planem i nikt nie jest w stanie mi przeszkodzić.
Dobra, bulwa, jestem gotowy.
Czy chcesz zainicjować sekwencję teleportacji?
Tak.
Inicjowanie sekwencji teleportacji.
Ja pierdolę, ty retardzie głupi, jeszcze raz weźmiesz i obudzisz cały blok tym swoim złamanym budzikiem, to ci nogi z... Chym to niewyobrażalnie osobliwe.
Cholera, nie mówiłaś, że pada.
Nie pytałeś.
Hehe, dobrze, że wziąłem ze sobą te pochodnie. Czy to tam?
Tak, Bakłażanus jest właśnie w trakcie wyciskania energii z kamienia bulwowego.
Nie mogłaś mnie przeteleportować do niego właśnie?
Nie, nie mogłam.
Masz jakiś konkretny powód, czy tak po prostu?
Tak mam.
To ten podzieliłabyś się nim?
Tak.
To to zrób.
Bakłażanus otoczył swoją kryjówkę swego rodzaju barierą, która nie pozwala mi się tam teleportować.
Dziękuję. Pewnie większość z was jest bardzo zdezorientowana tym, co się właściwie tu dzieje. Nazywam się Velomatrimarkusus, jestem piąty ze znanej rodziny łowców pieniędzy. Łowcy pieniędzy to gildia zajmująca się ratowaniem świata przed czarnymi magami i innymi stworzeniami ciemności oraz czyszczeniem dungeonów dla pieniędzy. Głównie tym drugim, ale są wyjątki takie jak mój mistrz, Ultramatrimarkusus. Był on nie tylko dumą łowców pieniędzy, ale również całego kraju. Niestety zginął on przez chwilę. Czy ta brama się właśnie zamknęła? Cholera, chyba nie jestem tu sam.
Velo za tobą.
Cholera bulwa, co ty mi tu pitolisz? Przez ciebie upuściłem pochodnie na ziemię.
Ale on nadal jest za tobą.
Nie znoszę, kiedy z zaskoczenia atakują mnie od tyłu. Na dodatek upuściłem gdzieś mój ekwipunek i chwila, co to za dźwięk?
Błahahaha, gdy to skończę, to nikt nie będzie w stanie mnie powstrzymać. No to teraz jeszcze trochę oleju.
Cholera, nie ma czasu na szukanie ekwipunku.
Następnie należy dodać mistyczne miecze mocy, no i na dodatek grzyb z Marsa z sześćdziesiątego piątego wymiaru.
A więc w końcu cię znalazłem, bakłażanusie.
Co do najświętszego pana menedżera, o, o, o cholera. Velomatrimarkusus, ale jak, w jaki sposób odnalazłeś moją kryjówkę?
Chociaż twoja sztuczka z zamalowywaniem miejsca twojej kryjówki na mapie wielkim czerwonym X-em była skuteczna, to podołałem próbie odszyfrowania twojej lokalizacji.
Buhahaha, Velomatrimarkususie, ponownie mi udowodniłeś, że jesteś godny bycia moim odwiecznym wrogiem. Lecz teraz giń.
Muszę przyznać Bakłażanusie, że od naszego ostatniego spotkania stałeś się bardziej giętki.
Moje kości są teraz niczym świeża guma do żucia.
Ale to nieistotne, gdyż zakończę to wszystko raz na zawsze używając mojego najpotężniejszego ataku. Rozcieńczacz kościany Ultramatrimarksusa. Poddaj się Bakłażanusie i tak nie masz już szans.
Bucha ha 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 ha. Nie tak prędko, Velomatrimarksusie. Widzisz, nie przewidziałeś jednej zmiennej. Posiadam w moim posiadaniu zakładnika.
Co?
Tak na dodatek obok niego znajduje się bomba, która już od dawna rozpoczęła swoje odliczanie. Bucha ha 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 ha, widzisz, Velomatrimarksusie, w czasie przebywania w mojej świątyni dumania doszło do oświecenia mego umysłu. Widzisz, Velomatrimarksusie, w tamtym momencie uświadomiłem sobie twoją słabość. Nie możesz być w dwóch miejscach na raz.
A, a nie.
Bucha ha ha ha, nadszedł czas, abyś podjął decyzję. Czy zamierzasz pokonać swojego największego wroga, czy uratujesz niewinną osobę przed jej nieuniknioną śmiercią?
Velo.
Bulwa?
Nie daj się umysłowym sztuczkom Bakłażanusa. Doskonale wiesz, co należy zrobić. Przypomnij sobie, co ci twój mistrz powiedział.
Mój mistrz. Pamiętaj Velo, gdy już zostaniesz łowcą pieniędzy, przyjdzie ci podejmować trudne decyzje, na przykład czy iść i pokonać swojego odwiecznego wroga, czy uratować niewinne osoby, które są w niebezpieczeństwie. Więc pamiętaj, że zawsze należy uratować te niewinne osoby, bo to jest właściwa decyzja, to też, ale głównie dlatego, ponieważ gildia wypłaca nam większy bonus, jeśli uratujemy kogoś, hehe. W takim razie wiem już doskonale, co muszę zrobić.
Bucha ha ha ha, wiedziałem, że to będzie decyzja, którą podejmiesz, a teraz wybacz mi, ale będę znikał.
Dziękuję ci niezmiernie za pomoc. Czy coś się stało?
Bakłażanus odkrył jedną z moich największych słabości, jednakże już doskonale wiem, co muszę zrobić. Potrzebuję kogoś do pomocy, a w takiej sytuacji wystarczy, że się sklonuję.
Nie lepiej by było po prostu kogoś zatrudnić do pomocy?
Chym to będzie trudniejsze niż klonowanie, ale masz rację, w końcu może być tylko jeden Velomatrimarksus. Ha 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 ha.
Co ten stary dziad widział w tej książce? Przecież to jest sto stron wypełnione instrukcjami, jak zrobić garnek. A nie chwila, to ja po prostu cały czas czytam te same strony. Dlaczego to robię? Powinienem przestać, ale cholera, wciągłem się. No dobra szefie, zdobyłem ci ten jebany podręcznik jak być kompetentnym złoczyńcą, ale jasna cholera, nawet nie wiesz, jak trudno było, kiedy to cholerstwo ciągle krzyczy, jak się je otworzy. A Herolu, mój najbardziej kompetentny sługo, świetna robota, zaniosłeś ją na górę jak ci kazałem? Czemu to powiedziałeś w taki dziwny sposób? I tak zaniosłem, seksastycznie. To ten co teraz? Teraz czeka cię kolejne zadanie. Wow, jakby to była nowość. To co mamy zrobić? Dokładnie za około pięć godzin rozpocznie się wystawa zdobyczy Mrocznych Hunterów Ostatecznej Nienawiści Incorporated. Na owej wystawie będzie miecz, którego będziemy potrzebowali do dalszego rozwoju mojego planu. A jak ten miecz wygląda? Tam leży kartka, na której ci naszkicowałem go. Mroczni Hunterzy, tak? Chym, to raczej nie będzie trudne. Na dodatek postanowiłem zatrudnić ci kogoś do pomocy. Ty zatrudnić, jaki matą będzie ci pracować za stawkę niższą niż minimalna krajowa, o ja pierdolę. Errol, o ja pierdzielę, nie wiedziałem, że tu pracujesz. O, czyli wy się już znacie. Do jasnej cholery Kamir, mówiłem ci, żebyś nie brał tej roboty. Cóż, no i nie wziąłem tamtej, tylko inną, ale jak widać są one dosyć podobne. Proszę cię, czy mógłbyś go zwolnić? Niby w czym problem? Chciałeś pomoc. Masz pomoc. To, że się nie dogadujecie, to już nie mój problem. A teraz sio stąd, bo macie niezłą awanturę do zrobienia.